Siemanko widzowie, już to jest mój piąty odcinek dzisiaj na, na kanale Boguś Orczykowski i oczywiście y, ja już sobie wcześniej przys- przyszykowałem, bo pomyślałem, hmm, zagrajmy Piperką, no i mówię, dobra, y, biorę tą Piperkę i mówię sobie, no gramy jak nic. Dobra, więc tutaj sobie zaczynamy gry. Czy ścina? Halo? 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 Jakiś, yy, bo miałem jakąś, jakiś problem z internetem. No, so, sorki naprawdę, bo miałem jakiś problem i tego typu rzeczy i przegrywamy przez tą głupią, ten głupi internet. Musiałem zrobić przerwę i coś zrobić z tym, no ale nic się nie udało. Weźmiemy sobie teraz, weźmiemy sobie kolcika znowu, ale zmienimy tryb na piłkę. Piłka jest teraz fajna na kolta, włączamy sobie i gramy! Koltem. I tutaj już. Dobra. Mam pra... No nie, no nie. Dobra, ale się nie poddajemy, nie poddajemy. Znowu. No nie. Troszkę mam lagi, ale to co? Prawie nam strzelił bramkę. Dobra, bo ogólnie czasem mam taką przerwę i zapomniałem, że nagrywam i, i, i czasem nic nie mówię, bo muszę się skupić, ale staram się tego nie zapominać, bo potem sobie to przypominam, e, Boguś, bo grasz, nagrywasz i potem sobie to uświadamiam i no po prostu, bo co mam mówić do was, no, ja sobie gram. Spokojnie, nie, ale fajnie. No nie. Przegrana. Niestety. No to ciu, to ciu.
Przykro mi bardzo, dwa mecze z rzędu, ale sorki, ja nie wiem dlaczego, ale kurde, mole. No niestety, weźmy sobie, weźmy, weźmy go. O, właśnie go. I zagrajmy sobie duo. Duo i piłka są moimi najlepszymi trybami. No może aż takimi nie. Czy są, są generalnie, bo oni grają razem, tam, tu gramy razem, tam gramy razem, a ja najlepiej mi się gra, jak gram z, z kimś, a nie jak sam. Dawidy! Ale to nic, to nic. Gramy dalej. Yy, te, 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 yy, ten. Mm. Kar, yy, dobrze tutaj gra, widzę. No nie. Widzicie, kto tu jest? Czy wy widzicie, kto tu jest? No. Tak my gramy w tym Rose. No widzicie, no ten srebrny głupi kit mnie załatwił. No i przegrana. No trudno, to, to jest film przegrywanie. Na dzisiaj to koniec, narka.